Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz, do przodu.
Tak jest, moi drodzy, witam was w szkole, w wakacje. Były pamiętniki z wakacji, teraz czas na szkołę. Jesteście gotowi? Psychicznie? Ja nie za bardzo, ale właśnie to jest w tym wszystkim piękne. Na pewno jesteście gotowi, żeby zostawić łapę w górę pod tym materiałem, bo jestem ciekawy, co wam bardziej siądzie. Czy pamiętniki, czy szkoła, czy może jeszcze jakiś inny paradokument. W każdym razie na pewno dzisiaj będzie psycha rozwalona. Właśnie, odcinek setny, postanowiłem, że stówka, piękna liczba, możemy sobie obejrzeć. Szkoła!
W szkole trwają lekcje. Fizyk Andrzej Lesicki po skończonych zajęciach idzie do pokoju nauczycielskiego.
Kojarzę tego aktora.
Nauczyciel jest lubiany wśród uczniów, a i on też bardzo się angażuje w ich sprawę.
To też kojarzę!
W zwalczaniu narkotyków wśród swoich podopiecznych.
No słuchaj, ja uwielbiam lekcje z nimi.
Wow. Ja uwielbiam lekcje z nimi. Te, takie rzeczy z ust nauczyciela padają? No tak średnio bym powiedział. Chociaż może są wyjątki.
O, dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
E, bo ja...
Ja z tym ziomkiem, nie wiem jakim cudem, <laughs> ale jakoś się spyknęliśmy w Tunezji. Pojechałem z taką ekipą, która nagrywała teledysk i Artur, bo to jest Artur, też tam był. Co tu się dzieje? Nie wiem, żyję w jakimś magicznym uniwersum.
Wojtek Malczyk jest w szpitalu.
To w szpitalu, co się stało?
No, chciał sobie i teraz leży na sali.
Patryk, co ty opowiadasz? Czy to jest twój kolejny dowcip?
Co?
Nie, nie, to jest prawda.
Prawda? Może lepiej powiedz, dlaczego tak zależy ci na wagarach.
Jak to na luzie powiedział, nie? W sensie i tak tu będzie <laughs> pewnie wycenzurowane, bo takie rzeczy to na YouTubeku chyba nie można.
Wojtek Malczyk leży w szpitalu i ja się z nim umówiłem, żebym go odwiedził.
Patryk, proszę cię, przestań i idź już na lekcję, dobrze? Patryk!
No, naprawdę, no, muszę dzisiaj być.
Słyszałeś, co pani powiedziała? Wracaj na lekcję. A my zadzwonimy do rodziców Wojtka i zapytamy, dobrze?
Boże. Mhm.
Jego przyjaciel tam już schodzi. Stary, ja bym na twoim miejscu wybiegł z tej szkoły.
Dlaczego oni mi nie wierzą? Wojtek naprawdę jest w szpitalu i chciał się... To pewnie jego ojciec się nad nim z***a. No muszę jechać do tego szpitala, teraz, już!
Nauczyciele wiedzą, że skory do żartów Patryk mógł wymyślić, że jego kolega jest w szpitalu.
Halo, dzień dobry, z tej strony Barbara Gruszka.
Jednak Barbara Gruszka jest zaniepokojona i dzwoni do
Tak, wiem.
Barbara Gruszka!
rodziców Wojtka.
Słuchaj, wygląda na to, że Wojtek faktycznie próbował się...
Cholera, i w jakim jest stanie?
Czy to nie był żart?
Na szczęście rany na nadgarstkach są płytkie. Jeszcze dzisiaj mają go wypuścić do domu.
Co ja za odcinek włączyłem w ogóle? Trudne sprawy? Ja chciałem włączyć szkołę, gdzie się uczą pięknie, <laughs> tak? A nie, że ty tutaj takie rzeczy, ty!
Ale podobno Wojtek cały czas powtarza, że to miał być tylko żart.
Proszę cię, trzynastolatek sobie żyły.
Nie, no dobre, <laughs> ja tu wyłączę ten odcinek.
W klasie mówią, że to jego kolejny głupi żart.
A.
Dobrze, jak ty myślisz, to był żart?
A, głupi żart.
No, ja myślę, że chyba nie.
No to co się stało?
No to niezły żart.
Od kilku dni w, w sieci krąży taki mem, czyli głupi obrazek z głupim podpisem.
Słuchaj, wiem, co to jest mem. I co?
No i na nim jest napisane, że nie ma sisiora.
Dobra, co ja chcę, ale ci ludzie musieli zachować powagę w tym wszystkim. Aktorzy hollywoodzcy pierwsza klasa, ja bym nie dał rady osobiście. Ten chłopak też już tutaj widzę, że na granicy jest. W każdym razie, wczuwając się w tą fabułę, ludzie, nie śmiejcie się ze słabszych. Ja to się naucz mówić. Tylko słabi śmieją się ze słabszych. Także silnym jest ten, który rzekomo jest słabszy, a słabszym jest ten, który rzekomo jest silny. <laughs> Czekaj, bo się pogubiłem.
Dobrze, pokaż mi tego mema.
O mamo, nic tam nie mam, ukradli. Co to jest w ogóle? Gdzie ja trafiłem? Co to jest za serial?
Bardzo śmieszne. Takie na waszym poziomie właśnie. No i co? I wszyscy się z tego śmieją w szkole, tak?
No tak.
Różyczko, a ty nie zauważyłaś ostatnio, że Wojtek się czymś przejmuje? Na przykład tym zdjęciem albo czymś innym?
Nie, nie Nie.
To może sprawka Patryka?
Mam tego mema. To miał być zwykły żart i Wojtek naprawdę...
To się doigrałaś! Zwykły żart i co teraz? Masz wyrzuty sumienia, tak? Powinnaś mieć. Głupota taka, chciała się popisać przed... Y, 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 y.
A może on sobie naprawdę przeze mnie te żyły? To straszne.
W klasie pierwszej B liceum trwa lekcja informatyki prowadzona przez nauczyciela Piotra Gądka.
Bardzo proszę.
To są tak zwane skrypty wykonywane po stronie serwera, które potrafią zapisywać dane w plikach zewnętrznych.
Wow!
Ja
To jest ta uczennica, od której chciałeś ściągać na sprawdzianie, a ona powiedziała, że nic nie umie, a potem się okazuje, że ma piątkę ze sprawdzianu.
Moi drodzy, przedstawiam wam nową koleżankę.
O, jest modeleczka!
Do klasy.
E, nazywam się Karina Lewczenko. Przeprowadziłem się z rodzicami do Krakowa z Łotwy. Mam bardzo dużo zainteresowań, chcę się cały czas rozwijać.
Jakie to jest stresujące, wyobrażacie sobie, idziecie do nowej szkoły, nowej klasy i pierwsze co? Musicie o sobie opowiedzieć, przedstawić się. Cześć, mam na imię Maciek, mam dwanaście lat, moje hobby Minecraft, czasem y, hobbystycznie gram również w warcaby. Nie, no masakra.
Jestem dumna, że w sumie od dziecka zarabiam na swoje kieszonkowe.
Od dziecka zarabiam na swoje kieszonkowe. To będzie wasz coach, ludzie w tej klasie.
E, ostatnio nawet udało mi się wziąć udział w takiej kampanii społecznej promującej adopcję psiaków ze schronisk.
Faktycznie, to ty uwielbiam tą kampanię. Masz tam takie super foty z pieskami.
Dzięki. Ja się bardzo cieszę, bo tu chodzi o zwierzęta, a ja je bardzo, bardzo lubię.
No proszę, modelka i taka szlachetna. Pewnie kiedyś zostaniesz Miss Polski. Ups, sorry, Łotwy.
Weź, Jaćka, przestań.
Tutaj coś i tego wydupiło pani. Tutaj będzie zgrzyt, coś czuję, nie? W sumie już jest zgrzyt, także za dużo wam nie zaspoilerowałem.
Chcę skończyć dobre studia, to jest ważne. Modeling jest dla mnie przygoda, nie traktuję tego serio.
No teraz to już mówisz jak mistrz świata.
Jadzio, ogarnij się! Koleżanka nowa przychodzi do klasy, a ty co?
No dobrze, będziecie miały szansę poznać się lepiej. Proszę siadaj.
Chodź do nas, właśnie oglądamy twoje zdjęcia.
Bardzo przepraszam, że przeszkodziłam.
Chodź do nas, właśnie oglądamy twoje zdjęcia.
Powiem wam, że czułbym się bardzo niezręcznie, <laughs> gdyby ktoś tak powiedział, jakbym wszedł do klasy. Cześć, jestem Maciek, nagrywam na YouTubie. O, właśnie oglądamy twój filmik, chodź!
Jedynie Jaćka Stefaniak, przewodnicząca klasy, nie jest zachwycona nową koleżanką.
Ach, to przewodnicząca taki dajesz przykład, tak?
Dotychczas to ona rządziła w klasie.
Przecież modelki to idiotki. Denerwuje mnie to, że ledwo co ta cała Karina weszła do naszej klasy, wszystkie dziewczyny się jej podlizują tylko dlatego, że jest modelką.
Karina!
I co z tego, że jest modelką? Na pewno jest jakąś beznadziejną kretynką i ja to udowodnię.
Będzie się działo, ludzie!
Hej dziewczyny! Wpadnijcie dzisiaj do mnie po szkole? Zrobimy sobie wieczór z filmami Almodovara.
Kogo?
Nie wiesz? To jest świetny reżyser. Oczywiście nie dla każdego, bo to są ambitne filmy.
I czasami trochę nudne.
Bo to jest kino dla inteligentnych. To co, wpadniecie po szkole?
No nie bardzo. Karina zaprosiła nas do studia fotograficznego. Będą robić jej zdjęcie i...
Dobrze! Króciutko!
Poza tym uważam, że ten cały modeling to jest naprawdę bardzo głupie zajęcie.
Po prostu przygoda.
Słuchaj, przygoda to jest podróż dookoła świata, a nie sztuczne uśmiechanie się do aparatu. Na razie.
Co za zołza! Tak się mówi teraz? Zołza? Czy nie?
Jeśli mnie chłopie wystraszył.
Trzynastoletni Wojtek, który próbował się zabić, jest w szpitalu.
Jest Wojtuś!
Jego kolega Patryk najszybciej jak się dało przyjechał go odwiedzić, bo bardzo się o niego martwi.
Nie wiem, chciałem matkę wystraszyć, nie wiem, co mi odbiło.
Chciałem matkę wystraszyć. Jakie stylowe buciki, mordo! Takie można było w Lidlu kiedyś kupić, na przykład za cztery dychy. Mi podobne buty, nie wizualnie, tylko też z Lidla kupione i za podobną cenę, trzymały przez cztery lata. Powiem wam, że buty z Lidla są sztosem. Potem kiedyś kupiłem, leciutko mi od tym odwaliło. <laughs> Raz w życiu pozwolę sobie na zarąbiste buty za sześć stów. Trzy lata temu to naprawdę to była taka cena, nie? I to były Nandy, nie chcę mówić firmy dokładnie. I nosiłem je trzy razy, mnie tak obtarły, że już nigdy więcej ich nie założyłem, nie? Także buty z Lidla, czy tam Biedronki top.
To przez twojego ojca. Znowu cię pobił.
No wkurzył się, bo oglądałem mecz zamiast się uczyć, no to...
Ty no, Polska na Euro gra, to jak nie oglądać?
Modliłem się, żeby się nie kazali rozbierać, no na szczęście opatrzyli tylko nadgarstek i tyle.
Ale ty wiesz, że on cię terroryzuje. Ciebie i twoją matkę. Musicie to w końcu komuś powiedzieć.
Chłopie, niby komu?
No nie wiem, nauczycielom na przykład. Oni będą wiedzieć, co z tym zrobić.
Chłopie, nikt mi nie uwierzy, no to jest dyrektor poważnej firmy, no mnie teraz jakiś durny kawał znają, no. Mi nie uwierzą, tylko jemu.
No jak ty tego nikomu nie powiesz, to ja to powiem.
No chłopie, no ja sobie kumple weź, że tego nikomu nie mów.
No dobra.
Ej, ty Wojtek ma przerąbane, ale mu współczuję. Wojtuś, trzymaj się, jesteśmy z tobą.
Wojtek powinien się przyznać, co jego ojciec mu robi, a ten gość powinien dostać za to karę, żeby już go nigdy nie uderzył.
Ja myślę, że Patryk tutaj wyjaśni wszystko i wszystkich. Będzie bohater tego odcinka.
Rodzice Wojtka dotarli już do szpitala i chcą porozmawiać z lekarzem na temat stanu syna. Nie mają pojęcia, dlaczego nastolatek próbował się
To jest ten kozaczek z P K S u?
Fizycznie Wojtkowi właściwie nic nie dolega. Ta rana na nadgarstku nie jest groźna. Natomiast psychiatra nie ma stuprocentowej pewności, czy to był żart, tak jak twierdzi państwa syn.
Panie doktorze, syn ma niestety skłonności do wygłupów, czasami dosyć makabrycznych.
Rozumiem, mimo to zastanawiam się nad tym, czy nie wysłać chłopaka na parę dni na obserwację na oddziale psychiatrycznym. No to jednak mogła być świadoma próba.
I myśli pan, że opowiadałby o tym tak z uśmiechem, gdyby to nie był żart? Zresztą przeprosił już nas za ten wygłup. Chcemy zabrać syna do domu, prawda, Patrycja?
Tak, Wojtek chciał mnie tylko nastraszyć, dla zabawy.
No dobrze, skoro taka jest państwa decyzja, przygotuję wypis. Tylko proszę go obserwować uważnie, dobrze? Gdyby cokolwiek w jego zachowaniu państwa zaniepokoiło, to proszę skontaktować się z psychologiem.
Wojtuś, uciekaj! Patologii!
Dobrze, ja wezmę kilka dni urlopu.
I się nim zaopiekuję.
I zaopiekuję się nim.
Ta, ty powiedziałeś to, co ja powiedziałeś! Przewidziawywany jesteś już.
Może ja pójdę już po niego, bo lepiej go teraz przypilnować, żeby znowu czegoś głupiego nie zrobił.
Dobrze, oczywiście.
Ojciec Wojtka jest na niego wściekły i chce porozmawiać z synem. Zamierza ukarać go za wygłupy z udawaną próbą samobójczą.
Pomogę ci, jesteś osłabiony.
Pomogę ci, jesteś osłabiony. Bum, bomba na banie, kończymy balet. Wojtuś, nie daj sobie pomóc.
Patryk nie zamierza zostawiać przyjaciela samego. Wie, że ojciec bije Wojtka i boi się, że teraz może również chcieć mu coś zrobić.
Wchodzi Sherlock Holmes.
No, przepraszam, no nie chciałem.
Co nie chciałeś? Niechcący sobie...
<laughs> Jak on patrzy. Wcale nie widać, mordeczko.
Przepraszam, tutaj, tak? Szukają panie pacjenta przez przypadek?
Tak, tak, tak?
No to tu jest jeden, chyba ten właśnie.
Sprawdźmy.
A co pan ro... Co pan... Co tu się dzieje?
Ja nic, sprawdzałem tylko, czy z opatrunkiem wszystko jest w porządku.
I w porządku jest, tak?
Tak, ale proszę, sprawdźcie panie sami.
Proszę pokazać. No to ja już nie wiem, gdzie on może być.
Patryk jest przerażony tym, co zobaczył. Nie wie, co robić.
A co, co on zobaczył? Do żadnych rękoczynów chyba tam nie doszło.
Tymczasem do szpitala dotarli już nauczyciele.
Ty, Patryk, czemu nie jesteś w szkole?
Mówiłem, że miałem ważną sprawę do...
A ty, ja myślałem, że to cały czas jest w szkole, a to w szpitalu jest. Ten szpital wygląda jak szkoła.
Ty coś chłopie obiecałeś, że nic nie powiesz.
No i nic nie powiedziałem.
No i, i tak ma być, chłopie.
No ale dlaczego nie chcesz nic powiedzieć?
Nie, bo to i tak nic nie da. Ja Ja Tak, chłopie, ja i tak, nic nie powiem.
no nic ci nie da? Wolisz być katowany, tak? tak?
Ty weź...
To może się następnym razem, nie wiem, głowę sobie oberżnij od razu.
Czego nie chcesz powiedzieć?
Niczego.
Wojtek, słyszałem.
Dlaczego?
Koledzy w szkole mówią o jakimś zdjęciu z jakimś głupim komentarzem. To tym się tak przejąłeś, tak?
No, no tak, no to o to chodzi, no. Zrobili mi po prostu mema, no jak leje, no i tak głupio, no po prostu, no.
To jest według ciebie dobry powód do tego, żeby próbować popełnić...
Przerąbane.
Ale Patryk coś wie i spróbuje się od niego dowiedzieć.
Dobry trop, mordeczko!
Sklep Taniuszek przedstawia Miss Kiełbasy Karinę Lewczenko.
Miss Kiełbasy.
Matko Boska, Miss Kiełbasy.
Jezu, trzeba kompletnie nie mieć rozumu, żeby startować na Miss Kiełbasy. Boże, co za wstyd. Wyślę te zdjęcia dziewczynom. Niech zobaczą, kim się tak zachwycają.
Ja. Kto to wymyślił?
O kurde, to jakiś fotomontaż?
Żaden fotomontaż. Przeczytajcie sobie wywiad z waszą gwiazdą Miss Kiełbasy, jak opowiada o podpaskach i kiełbasie.
Podpaskach i kiełbasie.
Masakra.
To totalna kretynka. Umie tylko szczerzyć zęby do tego swojego aparatu, a w głowie ma siano.
Hej, co się dzieje? Z czego się śmiejecie?
Z ciebie.
<laughs> Z ciebie!
Naprawdę byłaś Miss Kiełbasy i opowiadałaś o wędlinach?
Boże, wiem, że to straszny obciach, ale to było rok temu.
Co? Rok temu nie miałaś mózgu?
Dostaliśmy bony na zakupy, dlatego to zrobiłam.
Barterowa współpraca, tak?
Te pierdoły w wywiadzie chyba sama powiedziałaś.
No sama, ale byłam w takim szoku, że ktoś ze mną wywiad robi.
Fajnie, spoko podejście ma tutaj.
Powiem wam jeszcze coś. Podpisałam taką umowę, że musiałam cała obwieszona śmierdzącą kiełbachą stać co sobotę na promocji w tym sklepie. Myślałam, że tam padnę.
Matko, ja bym chyba umarła.
Oj, co z tobą, Jadwiga? Gdzie jesteś? Gdzie byłaś?
Wiesz co, Karina, fajna laska jesteś, wiesz?
<laughs> Jaka szkoda, Jadwiga, że nie wyszło. Karynka swoim dystansem i szczerością rozwaliła Jadwiczkę.
One są tak samo głupie jak ta kretynka.
<laughs> I robi jej koka.
Koleżanki zupełnie zgłupiały pod wpływem mis kiełbasy. Dlaczego one nie widzą, że ta Karina jest po prostu głupia?
Patryk jest cały czas w szoku po tym, jak widział...
Ale zarąbista fryzura! dwa tysiące czwarty, piąty rok, może szósty. Pamiętam jeszcze, jak tutaj irokeza se robiłem i zawsze tutaj na środku miałem przerwę, nie chciało mi stawać włosy. Ty, tą też babkę znam!
Mogę z nim pogadać, powiem, żeby nie wiem, na policję poszedł z tym, czy to jakieś organizacje są, więc...
Wbijam w twoją organizację.
No.
On nie chce nikomu o tym powiedzieć. Musimy to sami załatwić.
No dobra, no to co chcesz zrobić?
No nie wiem, na przykład myślałem, że nie wiem, żeby mu łomot spuścić.
Żeby mu łomot spuścić.
No jak nie chcesz mi pomóc, to nie.
To też znam, cię też znam!
Osoby, które to rozwiążą, wejdą do drużyny. To będzie jedna osoba. Jeżeli będzie remis oczywiście, to zrobimy dogrywkę.
Ależ tu zawody!
Raczej nie ma chętnych w tej klasie.
Dożynki.
Ja?
Bardzo dobrze. Jadwiga zawsze chętna do udziału w konkursach. Ktoś jeszcze? No śmiało.
Ja.
O jedy!
Bardzo dobrze.
Co?
Czy to strzał w kolano, czy udowodnienie? Ja widzę, że nie mam tylko siana w głowie.
Mis kiełbasy? To chyba jakiś żart.
Bardzo lubię matematykę i fizykę.
Wiecie co? Do, do tego czasu myślałem, że ona jest normalna. Matematykę i fizykę lubisz?
Tak samo jak kiełbasę?
Kiełbasa mm, jeszcze ze suchym chlebem, oj.
A nie poznajecie.
Przepraszam, to tylko takie żarty.
Ale nikogo nie śmieszą.
<laughs> Dobrze, króciutko z Jadzią.
Nigdy nie uwierzę, że ona zrobi to zadanie na jutro. Mowy nie ma.
Ole masz szybkie buty, byku! Zarąbiste halówy!
Wszystkie uczesały się w tego koka.
<laughs> Team koczki, uuu. Ta też w koku ma, ale w czapce jest. Ty, jak ona ma kok i czapkę założyła, że nie było widać.
No nie, chyba się. Karina zrobiła wodę z mózgu.
<laughs>
Co ty przyniosłaś?
Zobaczysz.
Prezent! Kiełbasę! sto procent, to jest tak przewidywalne, na sto procent kiełbasę.
Prezent. No otwórz, nie gryzie.
Nie gryzie, ale ja myślę, że ona ją ugryzie, tą kiełbaskę.
Ty na pewno ucieszysz się z takiego prezentu.
No pewnie. A jaka to? Podwawelska?
<laughs> Dobrze!
Bardzo.
I ujęciu, jaka dobra przyjaciółka Jadwiczka.
Chce ktoś gryza?
Ja?
Proszę.
Kolejny plan Jadźki ośmieszenia Kariny nie powiódł się.
Jezu, ale mam satysfakcję. Ona chce jej dokuczyć, a tutaj nawet na lepsze wychodzi. Posmakowała se kiełbę, podzieliła się z przyjaciółmi. Idź do Jadzi, Jadzia ci kiełbasę do buzi wsadzi. O!
No, aż takie drugie śniadanie sobie przyniosłaś?
Jak to musi walić w tej klasie kiełbachą.
Obie dziewczyny przysłały mi mailem wczoraj wieczorem rozwiązanie zadania.
I się okaże pewnie, że Jadzia ma źle, a ta ma dobrze.
Tylko jedna dziewczyna dobrze rozwiązała zadanie.
Przysięgam, ludzie, ja tego nie oglądałem, to po prostu... Wszystko już wiem.
Jest nią Karina.
Kto by się spodziewał? Brawo, Karina, brawo!
Co za niespotykany na matematyce aplauz.
Ale to niemożliwe. Ona nie mogła rozwiązać tego zadania.
Dlaczego?
Bo to jest tylko głupia mis kiełbasy.
O, Jadwiga, no teraz to już chyba przesadziłaś.
Przesadziła.
Przeproś koleżankę.
Przepraszam.
Jadwiga.
Przepraszam. Nie daruję tego tej kretynce, tej głupiej mis kiełbasy. Ona na pewno nie rozwiązała tego zadania sama. I ja to udowodnię.
Patrz, jak się uśmiechają. A jak on na nią patrzy.
O, gołąbeczki.
Pewnie rozmawiają o matematyce.
No i bingo. Już wiem, jakim cudem Karina rozwiązała to zadanie.
Ty, ale ten sklepik szkolny fajny mają. Jest gdzie usiąść, przy sklepiku jeszcze. Tutaj lodówka z lodami. Bardzo fajny sklepik.
Staszek jej rozwiązał.
Przecież ona jest dopiero drugi dzień w szkole. W ogóle go nie zna.
No jak go nie zna, jak właśnie z nim rozmawia? Zamąciła mu w głowie, zamachała rzęsami i zrobił jej to zadanie.
Przecież powiedziała, że startowała już w olimpiadzie.
Chyba specjalnej. Pff, kompletna oszustka.
Strasznie się Jadźka uwzięła na Karinę. Zawsze była gwiazdą w naszej klasie. Najlepsza, najmądrzejsza.
No to już wiadomo dlaczego.
Wszystkimi rządziła. I tylko na nią zwracało się uwagę. A teraz ma konkurencję.
Jadwiga, ty mi lepiej powiedz, co się z tobą dzieje.
No przepraszam, ale ja właśnie chciałam wytłumaczyć to całe moje zdenerwowanie.
No dobrze, mów.
Ja wiem, że to wygląda tak, jakbym się uwzięła na Karinę, ale ona naprawdę oszukiwała z tym zadaniem.
Jadwiga, przestań.
Widziałam teraz, jak Karina płaciła Staszkowi Matusiakowi za to, żeby zro- zrobił za nią to zadanie i żeby pani przyjęła ją do drużyny.
A ty wiesz, że to jest bardzo poważne oskarżenie?
Co za głupia. No, to prawda.
Tak, ale mówię prawdę. Pani profesor, przecież pani mnie zna. Jestem godna zaufania.
Dobrze, godna zaufania.
Zawiść prowadzi do złych rzeczy. Nie róbcie tak.
Co? Ja? Ale kto to powiedział? To nieprawda.
Co pani profesor, przecież ona jest lepsza z matmy ode mnie.
A ty skąd to wiesz?
No bo znamy się z olimpiady matematycznej.
E, mogę rozwiązać podobne zadanie przy pani na tablicy.
O!
No dobrze.
Matematyczka ma pomysł, jak udowodnić, kto mówi prawdę. Chce doprowadzić do konfrontacji.
Przerąbane!
Będzie dogrywka dzisiaj na kółku matematycznym. Rozwiążecie zadanie.
Jaka wkurzona! Ta zadowolona z siebie. Ale w ogóle to nie jest sprawiedliwe, że ona se powiedziała, a przez to ta musi jeszcze raz wykonywać zadanie i co jakby jej teraz w dogrywce nie wyszło, to co już to nie? Powinny być systemy V A R w szkołach. Chociaż nie zawsze, bo wtedy by się ciężko, kurczę, ściągało.
Fajnie ci wyszedł ten kok.
Dzięki.
Karyna to człowiek orkiestra, modelka, konsumentka kiełbasy, fryzjerka, tak, bo koczki robi pierwsza klasa, olimpijczyczka z matematyczki, syćko.
Wojtek, który powinien odpoczywać w domu, przyszedł jednak do szkoły, żeby ukryć się przed ojcem tyranem. Niespodziewanie mężczyzna pojawia się w szkole.
Czajcie, jakby to wasi rodzice przychodzili po was do szkoły, żeby was z niej wyciągnąć, a nie na odwrót. Także Wojtuś, może nie masz tak źle wcale, może to tylko w twojej głowie siedzi, może to w tobie jest problem. Poniosło, biedny Wojtuś, nie, naprawdę współczuję. Trzymaj się, kochamy cię.
Się poczułem, jak wróciłem do domu z firmy, a ciebie nie było?
Czajcie, takie słowa od rodzica by padały w waszą stronę.
Nie chciał być sam w domu.
Nie byłby w domu sam, tylko byłby ze mną.
No właśnie.
Patryk, proszę cię.
Patryk, nie rozumiem tego komentarza. Wojtek, idziemy.
No ale ja wolę zostać tutaj.
Proszę go zostawić.
Jak to wolisz zostać tutaj? Matka czeka, denerwuje się. Wracamy do domu, już.
No ale ja mam dzisiaj sprawdzian, wolę zostać na lekcji go napisać.
Takie rzeczy się nie wydarzają, chociaż może tak.
Musimy porozmawiać o tym, co zrobiłeś wczoraj. Wracamy do domu. Wojtek!
Uciekaj!
Co ty robisz, gówniarzu?
What?
Stoję, nie widać?
Gówniarzu.
Gdybym był twoim ojcem, nauczyłbym cię dyscypliny.
Czy całe szczęście, że pan nie jest.
<laughs> Dobrze!
Po prostu znęca się nad nim, nad jego matką, właśnie przyszedł do szkoły i go goni po całej szkole.
Interwencja! Dawaj, Andrzej! Na glebę go!
Wiem, gdzie mógłby uciec. Zaprowadzę. Wojtek, ty płaczesz?
Nie mam już do tego siły.
Gdzie on się schował? W warsztatowni?
Patryk mi wszystko powiedział. Wiem, że tata krzywdzi ciebie i mamę.
Jak mnie znowu pobił.
Andrzej, interweniuj, bo tu naprawdę się dzieją złe rzeczy.
Pomogę ci.
Tutaj się dobrze to skończy. Będzie happy end.
Wojtek o wszystkim mi powiedział.
Co panu powiedział?
Proszę pana, z pan nad swoim synem.
Mój syn tak powiedział. To jest jakaś kompletna bzdura.
Naprawdę, zapraszam do dyrektora, porozmawiałem w gabinecie. Zresztą policję też już zawiadomiliśmy.
Co zrobiliście?
Wejdźmy do szkoły, proszę cię.
Dyrektor Stanisław Chlebowski został już poinformowany, że ojciec jednego z uczniów znęca się nad
Dzieje się, ludzie!
Ja może od razu przystąpię do rzeczy.
nim. Teraz razem z chłopakiem czeka na jego rodziców.
Po pierwsze, nie życzę sobie nasyłania policji na moją rodzinę. Po drugie, zabieram swojego syna do domu. Wojtek...
Chwileczkę.
Oj, oj!
Ja nie nasłałem policji na pana rodzinę, tylko na pana. Zgłosiłem podejrzenie, że z*** się pan psychicznie i fizycznie nad moim uczniem.
Wow.
Ale to są jakieś bzdury.
Proszę pana, Wojtek pokazał mi ślady po pobiciu i opowiedział, jak pan się zachowuje. Ja nie zamierzam prosić go, żeby zrobił to jeszcze raz.
Jak ty możesz w ogóle takie rzeczy wygadywać na swojego ojca?
Wszystko, o czym powiedział Wojtek, jest prawdą.
Wow, mamusia też wleciała! Dobrze, dzielni i oddani!
Się nad nami od dawna. Jak przyjedzie policja, wszystko potwierdzę.
Ty, ty nie wiesz, co ty robisz i co ty mówisz.
Przestań. Patrz, do czego doprowadziłeś.
Przestań.
Twój syn chciał odebrać sobie...
Już dosyć!
A tego to do pierdla wsadzić!
Dobrze, że mama powiedziała prawdę. Mam nadzieję, że ojciec już nigdy nas nie skrzywdzi.
No.
Dziewczyna, która pierwsza rozwiąże zadanie.
O Boże, jak ja widzę tylko te N potęga minus pięć razy dwanaście przez czterdzieści siedem w pierwiastku. Aż mnie kurde ciary wzięły, nie? Jak ja tego nienawidziłem. Da się lubić ten przedmiot, naprawdę da się, bo chodziłem na korepetycje i polubiłem końcem końców matmę, bo musiałem zdać maturkę. Korepetytorka zajawiła we mnie tą matematykę i było to przyjemne. Ale zanim poznałem coś takiego jak dobre podejście nauczyciela, tym bardziej przy takiej matematyce. A! Nie, naprawdę cieszy mnie to, że już dość. Trzymam za was kciuki, ludzie, dacie radę z matematyką. Co roku miałem z tym problem, nie? Żeby kurczę tą matmę zasraną zdać.
Zwycięży ta, która rozwiąże je pierwsza.
O, jest fokus.
No proszę.
No zobaczymy.
Ale dziewczyny!
Co tu się wydarzyło?
Proszę o ciszę!
Uczniowie stają po stronie Kariny, bo mają już dość zarozumiałej i złośliwej Jaćki.
Oj, Karynka się jakoś... No nie, no Karyna, musisz to wygrać, dawaj! Aparat przegrzany, no nie teraz! W takim momencie, czekaj, stop, stop! Boże kochany, serio teraz przegrzany? Wracamy, finał Ligi Misiów! Dawaj, Karina! Let's go!
No dobrze, w takim razie omówimy to. Jadwiga, proszę pierwsza, jakie wnioski?
Dokładnie jedna z tych liczb jest podzielna przez pięć, co najmniej jedna z tych liczb jest podzielna przez cztery i co najmniej jedna z tych liczb jest podzielna przez dwa.
Wystarczy, bardzo dobrze, bardzo dobre rozwiązanie.
No nie.
A teraz proszę Karina.
Rozumieć, jakby ona rzeczywiście ściągała?
Więc każda taka liczba będzie podzielona przez sto dwadzieścia.
No niestety bardzo mi przykro, ale to nie jest dobre rozwiązanie. Tak się nie dowodzi. Tak się nie dowodzi. Zrobiłaś to na, przykła- na kilku przykładach, a jest ich nieskończenie wiele. No przykro mi bardzo.
Rzeczywiście. Nie wiem, jak się to stało. To, to chyba przez nerwy.
Ha! Oliwa zawsze sprawiedliwa. Teraz przynajmniej wiadomo, że to zwykła oszustka.
Pani profesor, ale zaraz, chwileczkę. Przecież... Przecież Karina rozwiązała pierwsze zadanie domowe, a nie Jadzia.
No właśnie, trzeba dać jej szansę.
No właśnie. No nie mamy żadnych dowodów na to, że pierwsze zadanie Karina rozwiązała niesamodzielnie, ale pewność, że Jadwiga rozwiązała je źle.
Co?
Właśnie, i co teraz?
No właśnie.
Ale dogrywka to dogrywka. Jadwiga wchodzi do drużyny.
Co tu się wydarzyło?
Uczniowie są zawiedzeni, bo kibicowali Karinie.
Co? Ja też jestem zawiedziony! No co?
Jest wściekła, że nikt nie gratuluje jej wygranej.
A się dziwisz?
To niesprawiedliwe!
A weź!
To ja wygrałam, a nie Karina i to mnie powinni wszyscy gratulować i się cieszyć.
Ty tam!
A oni obsługują jakby była jakąś gwiazdą filmową.
Cie, cie, ty... Ty,
Po co oni ją tak lubią? Przecież nawet jej nie znają. To mnie powinni lubić.
ciebie, no już, już.
Będę startowała w olimpiadach i tam sobie poszaleję z matematyką, bo naprawdę ją lubię. A na razie bardzo się cieszę, że znalazłam takich fajnych przyjaciół w nowej szkole. Stali za mną murem.
Dobra, to był zwrot akcji totalny. Ja byłem w szoku, że to Jadzia wygrała. Co prawda nie jest to wymarzony happy end, ale modeleczka, karneczka zadowolona, Jadzia niezadowolona, więc tak miało być.
Ojciec Wojtka trafił do aresztu, gdzie czeka na wyrok za znęcanie się nad rodziną.
O!
Wojtek czuje się coraz lepiej i bezpieczniej.
Jakie tutaj happy endy, ludzie!
Nie boi się już ojca, bo cały czas jest przy normalnym i wspierał.
Dobrze, Patryk, dobra robota. A Andrzej, nie można o nim zapomnieć, ludzie.
Jadźka ciągle nie może znieść, że nowa uczennica jest tak popularna.
Jak to z czym? Z kiełbasą.
Co tu się wydarzyło? Dobra, ludzie! Wyszło pięknie. I mam nadzieję, że tak samo będzie pięknie pod tym odcineczkiem, jeśli chodzi o łapki w górę i komentarze. Jestem ciekawy, czy bardziej wam siadła szkoła, czy pamiętniki z wakacji. Zostawcie suba, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bless!